Papież Benedykt szesnasty w drugim tomie swej rozprawy teologicznej zatytułowanej po prostu Jezus z Nazaretu przybliża i rozjaśnia sens najważniejszych momentów z życia Zbawiciela, od wjazdu do Jerozolimy do zmartwychwstania. Znaleźć możemy komentarze do tych wstrząsających scen, które wypełniają okres przed ukrzyżowaniem. Jedna z takich scen to rozmowa Chrystusa z Piłatem, gdy na plan pierwszy wybija się znaczenie, ale i siła prawdy. Papież zwraca uwagę na zdziwienie Piłata, który nie mógł zrozumieć, jak ktoś taki jak Chrystus może rościć sobie prawo do królowania, jeśli nie stoi za nim żadna siła wojskowa. Doświadczenie Rzymian wyraźnie mu podpowiadało, że siła militarna jest potrzebna nie tylko w czasie wojny, ale również w czasie pokoju. Jest ona niezbędna do uprawiania polityki. Wobec takiej sytuacji Królestwo Chrystusa musiało być całkowicie bezsilne, bo nie dysponuje żadnymi dywizjami, a tym samym nie mogło być w ogóle uznane za królestwo. Ale tu właśnie pojawia się zupełnie nowe pojęcie siły i nowe pojęcie polityki. Jest to dawanie świadectwa prawdzie. Siłą nowego królestwa, o którym mówi Chrystus, nie są dywizje ani kohorty, lecz prawda. Tego Piłat już nie mógł pojąć. Przyjął postawę sceptyczną. Ale czy trzeba daleko szukać? Przecież tego nie rozumieją również nowożytni i współcześni politycy. Prawda jest pozostawiona indywidualnym spekulacjom, ma wymiar tylko podmiotowy, czyli subiektywny, nie liczy się, jest bezsilna. Taki pogląd dziś przeważa. Nie dając odpowiedzi wprost na pytanie o możliwość uprawiania polityki bez prawdy, papież formułuje mocniejsze pytanie, czy możliwa jest sprawiedliwość bez prawdy? Pytanie to jest jak najbardziej uzasadnione, skoro, jak czytamy, wielkie dyktatury utrzymywały się przy życiu dzięki potędze kłamstwa. Można więc stworzyć politykę bez prawdy i w oparciu o kłamstwo, ale to będzie polityka totalitarna, państwo totalitarne, system totalitarny. A jedyna droga wyzwolenia dla ciemiężonych obywateli to droga prawdy. Bez prawdy wpadniemy z jednego systemu totalitarnego w drugi. Piłat jako człowiek Rzymu, polityk, a więc pozbawiony emocji, lecz logiczny, choć nieco sceptyczny pragmatyk, nie może nie zadać kluczowego pytania, czym w takim razie jest prawda. Sam na to pytanie nie odpowie, bo nie posiada wystarczającej wiedzy. A ponieważ jest to pytanie zasadnicze, to przybiera postać pytania nawet podchwytliwego. Zresztą i dziś mało kto potrafi na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ teoria prawdy nie stanowi koniecznego elementu edukacji na żadnym jej poziomie.
Dzięki czemu łatwo jest w uczniach zasiewać subiektywizm i relatywizm. Te dwa nieodłączne narzędzia niszczenia humanistyki, wiedzy człowieka o sobie samym i o świecie. Benedykt szesnasty, nawiązując do tak zwanej klasycznej definicji prawdy, wedle której prawda to zgodność poznania z rzeczywistością, zwraca uwagę, że choć człowiek może poznać prawdę, to jednak prawda ta poznawana jest w sposób wycinkowy i dość płytki. Natomiast prawda pełna i najgłębsza znajduje się w Bogu, o czym klarownie mówi święty Tomasz z Akwinu, w umyśle Bożym prawda znajduje się w sensie właściwym i jako pierwszym swym miejscu, a w ludzkim umyśle w sensie właściwym, lecz pochodnym. A więc prawda znajduje się przede wszystkim w umyśle stwórczym Boga, cała prawda, bo Bóg stwarza całą rzeczywistość. I dlatego też Bóg jest samą prawdą, najwyższą i pierwszą. Człowiek, poznając prawdę o Bogu, zaczyna lepiej rozumieć zarówno prawdę o otaczającej go rzeczywistości, jak i o samym sobie, właśnie ze względu na pochodność od Boga. Dopiero tak ujęta prawda ukazuje swoją wielkość i moc, z którą nie mogą równać się żadne kohorty ani dywizje. Mamy tu bowiem do czynienia nie z prawdą siły militarnej, lecz z prawdą największej siły, jaką jest moc stwórcza samego Boga. I w tym kontekście dawanie świadectwa prawdzie sięga ostatecznie ku Bogu. Rozważania Benedykta szesnastego to wielki skarb i pomoc w głębszym przeżywaniu, dzięki rozumieniu i pokorze, tajemnic Ewangelii. Warto sięgać po tę lekturę, warto przemyśleć przywoływane we fragmentach teksty, by pogłębiać i utrwalać wiarę, która przecież jest czymś wypełnionym nie tylko miłością, ale i inteligencją. Szczęść Boże!